Pod koniec lat osiemdziesiątych Donald Trump zadłużył się na ponad cztery miliardy dolarów. W ten sposób sfinansował swoje cztery kasyna w Atlantic City. Wszystkie opancerzone pożyczkami z obligacji wysokiego ryzyka. Gdy wybuchła recesja, jego przedsiębiorstwa stanęły na skraju niewypłacalności. Czy Trump się poddał? Mm-mm, nie. Zdecydował się na restrukturyzację. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku sąd zgodził się, żeby wierzyciele, banki i obligatariusze zwolnili część długów w zamian za część udziałów. Wartość zadłużenia obniżono, zaś Trump utrzymał część udziałów w swoim biznesie kasynowym. Kluczowy moment nastąpił, gdy porozumienie z bondholderami pozwoliło firmie wyjść z ochrony w październiku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Utrzymał część kontroli i umożliwił kasynom dalsze działanie. Przypadek ten jest klasykiem bankrutu ochronnego. Firmy wciąż działają, a przedsiębiorca korzysta z prawa do restrukturyzacji. W efekcie marka Trumpa w ogóle na tym nie straciła i dalej prężnie tworzyła kolejne projekty. Trump pokazał, że nawet przy miliardowych obciążeniach warto negocjować. Zastanawiasz się, czy po ogłoszeniu restrukturyzacji nic nie osiągniesz? Cóż, okazuje się, że możesz zostać nawet prezydentem Stanów Zjednoczonych Ameryki. Masz problemy z długami? Skontaktuj się z kimś, kto dobrze potrafi się tym zająć. Martyna Rokicka, Tarcza Sprawiedliwości.